Witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzów, drodzy Państwo, serdecznie wszystkich witam. Z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe Flowers. Oczywiście, jeśli jeszcze tego oczywiście nie robisz, to oczywiście zostaw subskrypcję, łapkę w górę, zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, zostawienia obserwacji, łapki w górę, serduszka, no oczywiście do udostępnienia dla tego filmu po prostu poszedł świat. Także no cóż, jeszcze raz Was witam, oczywiście widzowie, drodzy Państwo. Dziś będzie przesa- natychmiastowe przesadzenie asparagusa. Tak się on prezentuje. Dziś będzie natychmiastowe przesadzanie tego właśnie kwiata asparagusa. Dziś kupiony za około pięć złotych, także w Biedronce cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, także tak on więcej wygląda. A jak go wyjąć? Także już przechodzę do sedna sprawy, czyli po prostu zapraszam do oglądania tego filmu. Jak widzicie, miotła przygotowana, szufelka też, także będzie zamiatany. Także tak to wygląda. No i co musimy zrobić? To oczywiście ziemia przygotowana. Usuwamy, tak? Usuwamy zbędną ziemię. Mniej więcej w ten sposób. Możliwe, że się później do czegoś przyda, bo to jest ziemia. Niestety, ale muszę powiedzieć, że ona jest żyzna. O. Mniej więcej w ten sposób. Momencik. Tu coś się poniewiera. Troszkę będziecie widzieć niestety, drodzy Państwo, drodzy widzowie. Także tak to się w większości się prezentuje. Powiedzmy, że tak. Z tej strony tak to się mniej więcej prezentuje. No i teraz roślina na bok i sypiemy ziemię do doniczki, do tej samej oczywiście. Mamy zaznaczone, że to jest oczywiście asparagus dwanaście centymetrów. Także no cóż, ziemia oczywiście kwiatowo uniwersalna, także ładnie sypiemy, nie za dużo.
Powiedzmy tyle. Teraz weźmiemy ten asparagus. Momencik, bo tu muszę go wtopić. Niestety widzę, że jest problem z tym <laughs> wtopieniem. Niestety, drodzy widzowie, drodzy Państwo, no niestety jest problem. Nie wiem, czy to jest tak dobrze widać. Dobra, nabieramy ziemi. O, powiedzmy, że to mniej więcej w ten sposób. Troszkę będę musiał tu pokombinować. Dobra. Patrzmy teraz. Teraz jest znacznie lepiej. Teraz po prostu dosypujemy ziemi kwiatowo-uniwersalnej. Mi się przydało jakiś kijek czy coś, żeby to ładnie to zawiązać. Zobaczymy. Pomyślę, na razie to tak wygląda, jak wygląda. Więcej z, ten, z tej strony. No i teraz oczywiście to spada. No niestety, jeszcze będzie trzeba ziemi dosypać. Doprecyzować. Powiedzmy, że to w ten sposób. Asparagus no nie lubi tak zbytnio za dobrze. No. Powiedzmy, że tak to wygląda.
Także myślę, że jest ok. W miarę możliwości udało się go jakoś z tej półki śmierci odratować, bo oczywiście żółknął, ale usunięte zostały żółknięcia, inne zabiegi przeprowadzone. Także jeszcze tu bym musiał dać kijek i będzie, myślę, wszystko w porządku. Także oczywiście tyle z mojej strony, oczywiście jeśli chodzi oczywiście o ten materiał. Także ja się oczywiście z wami żegnam, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także to było oczywiście natychmiastowe przesadzanie asparagusa, także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.